Witam Was serdecznie, moi drodzy, na kanale. Dziękuję za Waszą wizytę. W imieniu Jezusa Chrystusa oczywiście. Kochani, dzisiaj taki temat. Żądło śmierci. Widać? Widać. <laughs> Skorpiona z żądłem widać. <clears throat> Kochani, temat, na który już mówiłem wiele razy na kanale, więc proszę podsłuchujcie sobie filmy i nauczania na temat grzechu, na temat sprawiedliwości, niesprawiedliwości, grzesznika, sprawiedliwego, w ogóle na temat kto to jest Jezus, czym jest zbawienie, kim jest w ogóle Zbawiciel dzisiaj. Więc kochani, <clears throat> myślę, że bardzo szeroki temat, bez którego zrozumienia, czyli bez zrozumienia, właściwego zrozumienia grzechu, istoty grzechu, w którym wszyscy się urodziliśmy, no taki człowiek nie potrzebuje, nie ma chcenia, nie ma pragnienia przyjścia do Jezusa po zbawienie od tego grzechu. Więc czym jest grzech? <clears throat> Więc kochani, grzech spowodował zepsutą naturę człowieka, prawda? To jest swojego rodzaju trucizna, którą diabeł, ten skorpion <laughs> trujący, który śmiercionośny, wstrzyknął ludziom już w Edenie. I o tym chcę dzisiaj powiedzieć, więc proszę posłuchajcie. Czym jest trucizna, moi drodzy, według słownika, według Wikipedii? Proszę, oto definicja. Trucizna, substancja, która wprowadzona do organizmu w dowolnej ilości wskutek swych właściwości fizycznych lub chemicznych może wywołać zmiany struktury lub zaburzenia czynności organizmu, których wynikiem jest choroba lub śmierć. Więc kochani, skoro w Edenie grzech wszedł na wszystkich ludzi, to ta substancja, która jest trucizną, zatruła wszystkich. Więc kochani, to pierwotne życie, które od Boga dostaliśmy z powodu zerwania relacji z Bogiem, który jest życiem, no, źle funkcjonuje, tak? Czyli to życie, które mamy, jest spaprane, jest zepsute. Ono się w błędny, w niewłaściwy sposób wyraża w człowieku i przez człowieka. Więc moi drodzy, kiedy grzech wszedł? Poczytajcie pierwszą księgę Mojżesza, pierwsze rozdziały. W rozdziale drugim, w wersecie 17 jest taka historia. Bóg posadził w środku ogrodu w Edenie, w ogrodzie rozkoszy, szczęścia, spełnienia, W miejscu, w którym ludziom nic nie brakowało, w którym nie było chorób, słabości, niemocy, nie było śmierci, więc posadził dwa drzewa. Drzewo życia w środku ogrodu i obok stało też, również w środku ogrodu, drzewo poznania dobra i zła. I Bóg powiedział do tego człowieka, który był stworzony na obraz Boży, na obraz swój stworzył człowieka jako swoje stworzenie. Dał taki rozkaz: ze wszystkich drzew ogrodu możesz jeść, więc włącznie z drzewem życia. Natomiast z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci zjeść owocu, bo na pewno umrzesz. Więc kochani, nie ja to wymyśliłem, jest to napisane w Piśmie Świętym, więc kochani, jest to temat warty, godny zastanowienia. Co tak naprawdę weszło na wszystkich ludzi? Skąd to weszło na wszystkich ludzi? Chcę zauważyć, że to nie było drzewo zła, ale to było drzewo poznania dobra i zła. Owoc z tego drzewa, czyli owoc, który wyraża charakterystykę tego drzewa, czyli poznania dobra i zła, zepsuł, skaził, zatruł naturę człowieka, zatruł człowieka. To jest ta trucizna. To jest ta trucizna, moi drodzy, która nazywa się grzechem. Więc, kochani, poprzez wolną wolę człowieka ludzie spożyli truciznę, więc zaczęli w sposób naturalny wyrażać w swoim życiu grzech. Zaczęli doświadczać skutków grzechu, który wszedł właśnie na nich, a potem na wszystkich ludzi. Więc jeżeli grzech mieszka w człowieku, przejawia się w człowieku, no to dlatego jesteśmy grzesznikami, dlatego grzeszymy, tak? Czy przez dobro, czy przez zło, które wyrażamy. To jest bardzo ważne, żeby to zauważyć. Obok stało drzewo życia, którym był Chrystus, czy symbol Chrystusa. Natomiast ludzie spożyli z innego drzewa i weszła śmierć na wszystkich ludzi. Śmierć nie oznacza, wiecie, jak Adam z Ewą spożyli ten owoc, to oni jeszcze żyli, więc mogli na początku nie doświadczać tego zepsucia. Mogli sobie pomyśleć, no zjedliśmy ten owoc, a Boże, zobacz, dalej żyjemy. Czyli chyba Bóg tutaj coś nie do końca mówił, tak? <laughs> Natomiast, kochani, oni i tak umarli. Oni po drodze mieli słabości, niemoce, doświadczali grzechu, doświadczali wstydu, lęku, strachu, lęku przed śmiercią, więc w końcu też i umarli, prawda? Więc grzech, który wszedł na nich, był tym grzechem, który oddzielił ich od tego życia, którym jest sam Bóg we własnej osobie. Więc śmierć w rozumieniu Boga to jest śmierć duchowa, która Oczywiście ma później przełożenie na stan serca, stan osobowości, czyli psychiki, duszy człowieka, jak również ciała i funkcjonowania zmysłów. To wszystko jest zepsute w człowieku. Na początku Bóg, jak stworzył człowieka na obraz swój, tchnął w niego swoje życie, dech życia i człowiek stał się duszą żywą, żyjącą, duszą, osobą, osobowością, psychę żywą. Natomiast jak grzech już wszedł na wszystkich ludzi, to Bóg powiedział o ludziach teraz. Tak jakby mówił ze smutkiem. Teraz człowiek jest już tylko ciałem. Kochani, dwa stany człowieka. Więc my się rodzimy z woli mężczyzny i kobiety w grzechu, więc rodzimy się tylko ciałem. Z racji grzechu, który mieszka w ciele, czyli w nas. Nasza dusza się ścieleśniła, ciało jak to ciało, nasze serce jest zepsute, nasz duch jest w rozumieniu Boga martwy. Rodzimy się w stanie śmierci i potrzebujemy zbawienia, wybawienia, ratunku od tego stanu. Także ta trucizna, którą diabeł w nas wstrzyknął, ona cały czas działa w ciałach naszych, działa w człowieku. Kochani, człowiek się stacza coraz bardziej na same dno i jeszcze temu zaprzecza. Wystarczy Biblię wziąć i oczy się otwierają, moi drodzy, więc czytajcie, czytajcie. Jeszcze raz zachęcam was do tego, abyście czytali i to w społeczności Boga, tak, zaproście Ducha Świętego, aby sam Bóg wam objawiał prawdy ze Słowa. Kochani, chciałbym, żebyśmy przeczytali 1 do Koryntian 15, 56. Może inaczej, Rzymian 5, 12, 14, żeby podeprzeć to, co już powiedziałem. List do Rzymian 5, 12, 14. Przeto jak przez jednego człowieka wszedł grzech na świat, a przez grzech śmierć, czyli grzech spowodował śmierć, tak i na wszystkich ludzi śmierć przyszła. Mój drogi słuchaczu, kimkolwiek jesteś, śmierć weszła na ciebie i potrzebujesz zbawienia od tego stanu śmierci. Tak i na wszystkich ludzi śmierć przyszła, bo wszyscy zgrzeszyli. Skoro rodzimy się z zepsutą naturą, to wyrażamy tą zepsutą naturę, czyli robimy grzechy, czy przez dobro, czy przez zło. Jeżeli cokolwiek robimy w oderwaniu od relacji z Bogiem, to grzeszymy, kochani.
Albowiem już przed prawem grzech był na świecie, ale grzechu się nie liczy, gdy zakonu nie ma. Czyli jeszcze zanim prawo Bóg dał ludziom, to grzech i tak już był obecny, ponieważ na wszystkich ludzi wszedł. Jednak im nie był poczytany, ponieważ nie było prawa. Nie było takiego zakonu, który by był przez Boga narzucony ludziom. Lecz śmierć panowała od Adama do Mojżesza, nawet nad tymi, którzy nie popełnili takiego przestępstwa jak Adam. Kochani, to jest przerażająca prawda, że po prostu nie ma ani jednego człowieka sprawiedliwego, nie ma ani jednego człowieka dobrego. Kochani, ani Maria nie była sprawiedliwa, kiedy urodziła Jezusa. Była normalną grzesznicą. Urodziła się w grzechu i wyrażała grzechy. Tak jak każdy z nas, moi drodzy. Ona nie była z nieba i ona nie była z Boga zrodzona. Ona była zrodzona z woli mężczyzny i z woli kobiety, więc urodziła się w grzechu. Tak samo ja, tak samo wy, więc nasz stan, kochani, bez Chrystusa jest pożałowania godzien. <clears throat> Chciałbym, abyśmy przeczytali 1 do Koryntian 15:56. Żądłem śmierci jest grzech, a mocą grzechu jest prawo, zakon. 1 do Koryntian 15:56. Kochani, żądłem śmierci jest grzech. Żądłem śmierci jest grzech. Grzech zdradza śmierć, powoduje śmierć. Czyli żądłem śmierci jest grzech, a mocą grzechu jest zakon. Dlaczego mocą grzechu? Dlaczego mocą grzechu jest prawo, zakon? Dlatego, że człowiek, który jest grzesznikiem, nie jest w stanie w grzesznej naturze, w oddzieleniu od żywego Boga, w oddzieleniu od życia, od prawodawcy, zasłużyć sobie na zbawienie, na relację z Bogiem o własnych siłach, tak? We własnych zdolnościach, we własnej mądrości. Jeżeli jesteśmy grzesznikami, to z definicji żyjemy odcięci od Boga, który jest dawcą życia. Jeżeli grzech jest w nas, to jesteśmy odcięci od relacji ze Stwórcą, Stworzycielem w rozumieniu Biblii, kochani.
Jeżeli w Chrystusie, przez Chrystusa i dla Chrystusa zostały stworzone rzeczy widzialne i niewidzialne, więc również człowiek w Edenie, ale na człowieka wszedł grzech, to została zerwana relacja z Bogiem, Ojcem w Chrystusie Jezusie, w Duchu Świętym. To jest stan grzechu, stan śmierci człowieka. I żeby to uwidocznić, Bóg z biegiem czasu nadał prawo, wiedząc, że z przestrzegania prawa nie będzie ani jednego sprawiedliwego, dlatego że w człowieku nie ma zdolności do przestrzegania prawa. Więc zakon, prawo, to co Bóg nakazywał ludziom, było takim przewodnikiem do Chrystusa, czyli było taką solą, która konserwuje gatunek ludzki do czasu, aż przyjdzie Zbawiciel, Jezus Chrystus, tak? Aż Słowo ciałem się stało. Więc, kochani, no tak to jest. Więc jakby żyjąc i trwając w tym grzesznym człowieku, wyrażając grzech, który w nas mieszka, doświadczamy po prostu zepsucia. Doświadczamy niemocy, słabości, chorób, zniewoleń różnych, wpływów demonicznych, w końcu śmierci, fizycznej śmierci. Jeżeli ktoś, słysząc o Chrystusie, odrzuca zbawienie w Chrystusie i umrze w takim stanie grzesznym, no to umiera bez relacji z Bogiem, idzie na potępienie po prostu. To jest też śmierć duchowa, wieczna. Chciałbym, kochani, abyśmy przeczytali jeszcze Rzymian 7:14, bo tak mówię, że grzech mieszka w człowieku, że mieszka w ciele, więc chciałbym się podeprzeć tutaj wersetami. Oczywiście polecam wam, żebyście sobie sami czytali. 7:14 list do Rzymian. A wiemy bowiem, że zakon, prawo jest duchowe, zaś ja jestem cielesny, zaprzedany duchowi. Paweł dobrze wiedział, że jest cielesny, więc zaprzedany, jest niewolnikiem grzechu. Opisuje tu pewien swój stan. Mówi o sobie jako o tym człowieku z matki i z ojca urodzonym, tak? Albowiem nie rozeznaję się w tym, co czynię, gdyż nie to czynię, co chcę, ale czego nienawidzę, to czynię. I tak dalej, poczytajcie. Werset 18. Wiem tedy, że nie mieszka we mnie, to jest w ciele moim, czyli w tej dusza ścieleśniona i ciało. Wiemy tedy, że nie mieszka we mnie, to jest w ciele moim dobro, dlatego nie ma ani jednego człowieka dobrego z punktu widzenia Boga. Jeżeli człowiek nie doświadczył nowonarodzenia w Chrystusie Jezusie, to nie jest dobrym człowiekiem. Jest zepsutym człowiekiem. Potrzebuje zbawienia od tego stanu. Mam bowiem zawsze dobrą wolę, ale wykonania tego, co dobre, brak.
A jeśli czynię to, czego nie chcę, już nie ja to czynię, ale grzech, który mieszka we mnie. Kochani, grzech, tu jest mowa o grzechu, nie o rzeczy, to nie jest czasownik, to nie jest grzeszenie, to jest grzech, to jest to coś, co w Edenie weszło na ludzi i z pokolenia na pokolenie to jest przekazywane. To jest jak kula śnieżna, tego coraz więcej jest w człowieku tej trucizny, ona się kumuluje, ona coraz bardziej się przejawia. Więc grzech mieszka w człowieku i pomimo tego, że człowiek chce dobrze czynić, czyli Bogu się podobać, i tak grzeszy. Czyli ten grzech, zepsuty rodzaj życia w człowieku, który mieszka w człowieku, on się wyraża, on się przejawia. To są grzechy, tak? I to jest taka wewnętrzna walka w sumieniu bardzo często i wiecie, myślę, że większość z nas tego doświadcza. Więc kochani, okej. Jakuba 1, 14, 15 też jest ciekawe wersety, które pokazują ścieżkę, w jaką jakby sposób przejawiania się grzechu w człowieku. <clears throat> Zanim to powiem, to chcę powiedzieć coś takiego, że Jezus, za czasów Jezusa, kiedy chodził tu po ziemi, oczywiście on przyszedł do tego narodu wybranego, prawda, przede wszystkim, więc to byli faryzeusze uczeni w piśmie, to byli ludzie bardzo często na pozycjach, oni byli kimś, tak? Oni mieli swój autorytet, swoją pozycję wśród ludzi, swoje wpływy, prawda? Więc oczywiście musieli mieć wiedzę, musieli być tak zwanymi dobrymi ludźmi, przynajmniej musieli się starać, musieli przestrzegać prawo i w oczach swoich mogli uchodzić za dobrych ludzi, bo przecież przestrzegamy prawo, przecież mamy wiedzę o Bogu, tak? I tak dalej, i tak dalej. A jednak Jezus do nich powiedział, i to jest powiedziane w Ewangelii Jana, rozdział 8, werset 44. Do nich powiedział, oni się powoływali na to, że mają ojca Abrahama, a Jezus do nich powiedział, że ojcem waszym jest diabeł, bo chcecie postępować wedle pożądliwości ojca swojego. Więc jasno i wyraźnie im wskazał, kto jest ich ojcem. Ojcem Jezusa jest Ojciec w niebie, a ojciec tych ludzi, którzy z nim rozmawiali, był diabeł. Czyli musiał być posiew węża, posiew szatana, posiew diabelski w ich naturze, że mieli tego swojego demonicznego ojca, tak? Który dąży do tego, żeby zabić, okraść.
<clears throat> Więc myślę, że to też warto przemyśleć i w jaki sposób ten posiew się przejawiał, bo chcecie postępować wedle pożądliwości Ojca Waszego. Kochani, w liście do Jakuba w rozdziale pierwszym, wersety 14 i 15 jest napisane tak. Lecz każdy bywa kuszony przez własne pożądliwości, które go pociągają i nęcą. Tak się wyraża grzech, zarówno przez dobro, jak i zło. Można pożądać dobrych rzeczy. Nie trzeba kraść, nie trzeba cudzołożyć, nie trzeba zabijać, ale można pożądać dobrych rzeczy i grzeszyć. Drzewo poznania dobra i zła, moi drodzy. Ono funkcjonuje przez pożądliwość. Ojciec, którym jest diabeł, wyraża się przez pożądliwość, czyli jak grzech się wyraża? Przez pożądliwość, zarówno przez dobro i zło. Lecz każdy bywa kuszony przez własne pożądliwości, które go pociągają i nęcą. Kochani, Ewa w Edenie została zwiedziona przez oczywiście węża, szatana, natomiast diabeł nie malował jej zła. On jej wymalował coś fajnego, coś pięknego, coś soczystego, coś smacznego, coś godnego pożądania. I ona to zjadła, tak? Więc możemy przez pożądliwość, nawet miłość tak zwaną ludzką, wyrażać grzech. No i z reguły tak jest. Werset 15. Potem, gdy pożądliwość pocznie, czyli jeżeli pozwolimy na to, aby ta pożądliwość nami zaczęła kierować, ta pożądliwość rodzi grzech, czyli grzech, tak? A gdy grzech dojrzeje, rodzi śmierć. Czyli poddanie się pod tą demoniczną pożądliwość, zarówno przez dobro, jak i zło, powoduje grzech, a grzech rodzi śmierć. Na przykład choroby, na przykład ataki nieprzyjaciela, albo śmierć, po prostu. Więc kochani, czytajcie Biblię. Są takie perełki, które jak będziecie czytać, to wam się te puzzle w pewien obraz poukładają. I już. Kochani, oczywiście w Chrystusie mamy zwycięstwo. To też chcę zaznaczyć i chcę przeczytać fragmenty ze Słowa Bożego.
Pierwszy do Koryntian 15:57. Pierwszy do Koryntian 15:57. Ale Bogu niech będą dzięki, który nam daje zwycięstwo przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Co to jest za zwycięstwo? To jest zwycięstwo nad mocą Królestwa Ciemności, nad grzechem. Więc w Chrystusie zostaliśmy zabici, ukrzyżowani, tak? Pochowani do grobu. Umarliśmy dla grzechu. Jezus stał się za nas grzechem, a my wraz z Nim zostaliśmy zabici, ukrzyżowani i pochowani. Bóg coś tutaj mówi do nas, prawda? Tutaj potrzeba takiego wzroku duchowego, potrzeba usłyszeć tak naprawdę to, co Bóg mówi, że jesteśmy wraz z Chrystusem Jezusem zabici, pochowani i za takich mamy się uważać. Więc, kochani, zwycięstwo mamy, ale w Chrystusie. My zwycięstwa nad grzechem nie mamy sami w sobie, ale my mamy w Nim to zwycięstwo. List do Rzymian 8, 1, 2. To są też bardzo, bardzo ważne wersety. I kochani, ten grzech, który jest w nas, on się wyraża przez pewnego rodzaju prawo. Jest to prawo grzechu i śmierci. W oparciu tak naprawdę o grzech i o to prawo, ten grzeszny świat i grzeszny człowiek buduje sobie demoniczne królestwo tu na ziemi. Więc, kochani, chcę przeczytać Rzymian 8, 1, 2, 3. Przeto teraz nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie. Bo prawo ducha, prawo, pewna zasada życia i funkcjonowania, tak naprawdę prawo tego Chrystusa, w którym zostaliśmy zrodzeni. Prawo, czyli przejaw, zasada życia i funkcjonowania wypływająca z krzewu winnego, która jest w nas, której rzeczywistości doświadczamy, daje nam życie. Daje nam życie, daje nam zwycięstwo. Bo zakon, bo prawo ducha, który daje życie w Chrystusie, Jezusie, uwolnił cię od zakonu grzechu i śmierci. Czyli kiedy żyjemy w Chrystusie, możemy doświadczać tego zwycięskiego życia nad grzechem, nad zepsutą naturą człowieka. Żyjąc w duchu życia, w duchu Jezusa Chrystusa, możemy doświadczać właśnie tego procesu zbawienia od tego zepsutego swojego stanu życia i funkcjonowania. Dlatego to słowo, którym Jezus jest w nas, jest uzdrowieniem, jest wybawieniem, tak? To jest życie, to jest mądrość, to jest siła, to jest chwała, to jest obraz Boga.
To jest wszystko Chrystus Jezus, moi drodzy, i kiedy trwamy w Nim, doświadczamy przepływu w mocy zmartwychwstania tych wszystkich bogactw, które są w Nim. To On jest tym wszystkim. Albowiem czego prawo nie mogło dokonać, w czym było słabe z powodu ciała, tego dokonał Bóg przez zesłanie Syna swego w postaci grzesznego ciała, ofiarując je za grzech, potępił grzech w ciele. Więc, kochani, grzech jest potępiony. Jezus na Golgocie stał się grzechem, stał się wszelkim przekleństwem za nas, abyśmy my dzisiaj przez wiarę, wiedząc, słysząc Ewangelię o zbawieniu w Chrystusie Jezusie, o całym dziele, o Jego życiu, o Jego misji, o Jego pasji, o tym, co robił, kim był, w końcu o Jego śmierci, o przelanej krwi, o Jego pochowaniu, o Jego zmartwychwstaniu, o Jego wniebowstąpieniu, abyśmy wierząc w to wszystko mogli doświadczyć zbawienia i żyć tu na ziemi w nowości życia. Bóg pragnie, abyśmy żyli w Chrystusie, trwali w Chrystusie, żyli Jego życiem, bo tylko to prawo ducha życia wyzwala nas z tego prawa grzechu i śmierci. Tam, gdzie jest śmierć, tam, gdzie jest zniewolenie, tam, gdzie jest przekleństwo, tam się przejawia ten ojciec kłamstwa, wąż starodawny diabeł. Ale kiedy poddajemy się Chrystusowi i żyjemy Jego życiem, doświadczamy zbawienia przez życie Jego w nas i przez nas, to Bóg nas zmienia na wzór Chrystusa Jezusa, a w Nim nie ma chorób, nie ma słabości, nie ma mocy, nie ma głupoty, nie ma śmierci. Jesteśmy zmieniani przez życie Jego, kochani. To jest zbawienie i to jest sprawowanie zbawienia swojego na chwałę Ojcu. Amen.